Pod wodzą Hansiego Flicka F C Barcelona przeszła znaczącą transformację. Liczby mówią same za siebie. Zespół wygrał wszystkie z pięć pierwszych meczów ligowych, strzelając przy tym siedemnaście bramek, także pokonuje więcej kilometrów na mecz w porównaniu z sezonami za kadencji Xaviego Hernandeza. Hansi Flick wprowadził istotne zmiany taktyczne i kulturowe w F C Barcelonie, odróżniając swoje podejście od bardziej tradycyjnej, opartej na posiadaniu piłki filozofii Xaviego Hernandeza. W tym filmie spróbujemy pokazać największe i najistotniejsze zmiany, które niemiecki szkoleniowiec wniósł do dumy Katalonii. Zaczynajmy. Zmiany kulturowe i mentalne. Wpływ Hansiego Flicka wykracza poza samą taktykę. Zreorganizował on cały system treningowy i mentalność Barcelony. Wystarczy zobaczyć na niektóre z jego wypowiedzi pomeczowych. Chłop się wkurzył po jednym z meczów przedsezonowych, bo piłkarze nie presowali po osiemdziesiątej minucie. Po prostu niemiecki mental. Warto też wspomnieć o jego dwugodzinnych sesjach treningowych, które koncentrują się na poprawie kondycji, szybkości i dyscypliny taktycznej. Te sesje są bardziej wymagające fizycznie niż te, które prowadził Xavi, a ich celem jest redukcja urazów i budowanie wytrzymałości graczy, co odzwierciedla nacisk Flicka na przygotowanie fizyczne zawodników. Potwierdził to również sam Pedri w ostatnim z wywiadów, mówiąc, że drużyna za Flicka pracuje zdecydowanie ciężej niż poprzednio, a atmosfera wydaje się zdecydowanie luźniejsza. I tu w grę wchodzi kolejny kluczowy czynnik – atmosfera. Sam Flick potwierdza, że atmosfera w szatni zespołu jest znakomita. Każdy zna swoją rolę i każdy dobrze odpowiada na uwagi podczas meczów czy treningów. Piękne obrazki tego mieliśmy okazję zobaczyć podczas meczu z Gironą, gdy Pedri po strzeleniu bramki podbiegł i uścisnął niemieckiego szkoleniowca. Nie można powiedzieć tego samego o sytuacji za Xaviego. Ile razy widzieliśmy Hiszpana ewidentnie wyczerpanego podczas konferencji prasowych, nie wspominając już o jego cyrków podczas spotkań. Flick również podkreśla znaczenie integracji młodych graczy z pierwszym zespołem. Wielokrotnie już zaznaczał, jak imponuje mu poziom piłkarzy z La Masia. Kontynuuje on zaangażowanie klubu w rozwój wychowanków w La Masii, ale w bardziej zdyscyplinowanym i konkurencyjnym środowisku. Jego zaangażowanie w rozwój młodych piłkarzy jak Marc Bernal, Sergi Dominguez, Pau Victor, Gerard Martin czy Marc Casado, wspierane przez silny sztab techniczny, w tym specjalistów od kondycji i żywienia, stworzyło kulturę profesjonalizmu, która kładzie nacisk na fizyczność w połączeniu z umiejętnościami technicznymi. Zmiany taktyczne. Taktyczny plan Flicka całkiem wyraźnie różni się od Xaviego, koncentrując się na bardziej zrównoważonym podejściu między atakiem a obroną. Pod wodzą Xaviego zespół opiera się głównie na systemie opartym na posiadaniu piłki, gdzie kontrola nad piłką i skomplikowane ruchy podaniowe były absolutnie kluczowe. To podejście głęboko jest oczywiście zakorzenione w tradycji tiki-taki Barcelony. Miało ono na celu zmęczenie przeciwnika poprzez utrzymanie wysokiego poziomu posiadania piłki.
Jednak często brakowało mu bezpośredniości i intensywności lub po prostu kreatywności, gdy kontuzjowani byli piłkarze jak Pedri, Gavi, Frenkie de Jong czy Ilkay Gündogan, co jest bardzo potrzebne do zaskoczenia bardziej zorganizowanych i defensywnie grających drużyn. Podejście Flicka przynosi większy pragmatyzm i wertykalność. Jak wiele trenerów mówi, najlepszym rozgrywającym jest szybki odbiór na połowie rywala. W Bayernie wprowadził system wysokiego pressingu, gdzie zawodnicy agresywnie odbierali piłkę wysoko na połowie przeciwnika, a następnie szybko przechodzili do ataku, aby wykorzystać przestrzenie pozostawione przez rywali. Flick wprowadza podobny system w Barcelonie. Kluczem jest to, aby grać do przodu. Jak odbieramy piłkę, myślimy tylko o tym, jak zdobyć bramkę, mówił Lamine Yamal po meczu z Gironą. Zawodnicy tacy jak Lamine Yamal, Rafinha i Alejandro Balde są też ewidentnie wczesnymi beneficjentami systemu Flicka, gdyż trener dostrzega w nich nie tylko umiejętności techniczne, ale także zdolność do radzenia sobie z wymaganiami intensywnej gry. Lamine Yamal oprócz swoich niesamowitych liczb w ofensywie również imponuje w destrukcji, gdyż ma on największą liczbę odbiorów w trzeciej linii w La Liga. A Rafinha, jak już na niego przystało, jest potworem, jeśli chodzi o pressing i ciężką pracę na boisku, co potwierdzają statystyki. Według strony Skill Corner Rafinha wykonał w tym sezonie najwięcej sprintów za linię obrony i przebiegł najwięcej terenu, biegając szybciej niż dwadzieścia kilometrów na godzinę. Zespół Flicka zmienia się między formacją cztery trzy trzy a cztery dwa trzy jeden, ale formacja bazowa jest niemal bez znaczenia, bo wymienność pozycji jest na znakomitym poziomie. Bardzo ważne jest to, jak Barcelona wyprowadza piłkę z własnego pola karnego. Gdy przeciwnicy się cofają, Barcelona próbuje zwabić ich do pressingu, trzymając piłkę w obronie. Nie dla przewagi w środku pola, ale dla gry bardziej bezpośredniej, co jest kluczowym elementem filozofii Flicka. Celem jest szybkie przejście z własnej tercji do ataku. Wyciągnięcie przeciwnika do pressingu tworzy przestrzeń za plecami środkowych pomocników lub obrońców, co umożliwia dłuższe podania. W otwartej grze Flick nie podąża za trendem europejskim polegającym na przesuwaniu bocznych obrońców do środku pola. Zamiast tego jego boczni obrońcy pozostają wysoko i szeroko, co wpływa na dynamikę w środku pola i ustawiając się bardzo wysoko podczas wyprowadzenia piłki, zniechęca to przeciwników do presowania, gdyż muszą często odcinać opcje długiego zagrania. Jak popatrzymy na średnią pozycji zawodników Barcelony, to zobaczymy, że obrona jest praktycznie taka sama w każdym meczu ligowym. Ciekawą sytuację bowiem widzimy w środku pola, gdzie pozycje różnią się z meczu na mecz. To wynika z kilku czynników. Stały pivot w środku pola, zazwyczaj Casado lub Bernal, który ostatnio został kontuzjowany, pomaga rozprowadzać piłkę, ale rywale często odcinają tę opcję. Aby temu przeciwdziałać, Flick wprowadził automatyzmy, takie jak cofanie się pomocników lub tworzenie tymczasowego drugiego pivota, by uzyskać przewagę liczebną w środku pola. Dani Olmo lub Pedri swobodnie cofają się głęboko, co sprawia, że struktura Barcelony staje się trudniejsza do przewidzenia. Ich techniczna jakość pozwala Barcelonie przełamywać systemy indywidualnego krycia, często tworząc przewagę w środku pola.
Do tego konceptu bardzo ważny jest też Cubarsí, który ma rzadką umiejętność przełamywania linii pressingu jednym podaniem, co szybko pozwala pomocnikowi ofensywnemu znaleźć się w strefie ataku. Często też widzimy sytuację, gdy Olmo, Pedri czy nawet Rafinha, który fantastycznie rozpoczął sezon, schodzą po piłkę do środka pola i szybko zagrywają ją do bocznego obrońcy bądź skrzydłowego, którzy mają więcej miejsca, podczas gdy przeciwnik próbuje zagęścić środek pola. A wszyscy wiemy, że zostawienie Lamine Yamala czy Alejandro Balde jeden na jeden z obrońcą to niemal samobójstwo. Co więcej, Robert Lewandowski czasami dodaje zamieszania, cofając się głębiej, co pozwala pomocnikom wybiegać za linię obrony. Podsumowując, Barcelona często gra przez środek, a Flick zapewnia przewagę liczebną w środku bez względu na ustawienie przeciwnika. Jest to osiągane dzięki płynności. Rafinha i Olmo często razem zajmują centralne pozycje dzięki Balde, który zostaje wysoko na boisku i rozciąga linię obrony przeciwnika, co tworzy więcej przestrzeni w środku. Z prawej strony Yamal zostaje szeroko, kiedy Koundé zajmuje półprzestrzeń lub na odwrót. Barcelona pod wodzą Flicka wykazuje skłonność do gry z wysoką intensywnością, gdzie nacisk kładziony jest na szybkie odbieranie piłki i natychmiastowe kontrataki. Potwierdzili to również sami piłkarze Barcelony jak Balde czy Cubarsí, mówiąc, że system Flicka jest zdecydowanie bardziej bezpośredni. Ten system wymaga od zawodników lepszego przygotowania fizycznego, co wyjaśnia zwiększony nacisk na trening kondycyjny. Natychmiastowe przyspieszenie ataków również skutkuje większą ilością okazji tworzonych na boisku, co ewidentnie widzimy po statystyce strzałów napastników Barcelony w tym sezonie. Robert Lewandowski jest liderem La Liga w tej klasyfikacji. Obrona i elastyczność taktyczna. Defensywnie Flick preferuje bardziej zorganizowaną i wszechstronną linię obrony. Jego zespoły znane są z adaptowania formacji w zależności od sytuacji meczowej. Ta elastyczność kontrastuje z bardziej statycznym podejściem Xaviego, który rzadko odchodził od ustawienia cztery trzy trzy skoncentrowanego na dominacji środku pola. Podczas pressingu Barcelona gra w bardzo ciekawym ustawieniu. Przede wszystkim ofensywni gracze jak Lewandowski, Olmo i Rafinha ewidentnie odcinają przeciwnikowi opcję gry przez środek pola. To zmusza obrońców albo bramkarza do zagrania długiej piłki do szeroko ustawionych bocznych obrońców lub skrzydłowych. I tu ważne jest wysokie ustawienie Balde i Koundé, którzy podczas gdy piłka jest w powietrzu, szybko doskakują do przeciwnika, a reszta drużyny przesuwa się do strony, gdzie piłka została zagrana. Oczywiście warto wspomnieć, że takie ustawienie może spowodować przewagę dla przeciwnika na flankach, zmuszając bocznych obrońców do gry jeden na jeden, gdy obrońca albo pomocnik nie zdążą z asekuracją. Jeśli o defensywie mowa, to warto też wspomnieć o fantastycznej formie Julesa Koundé, który wydaje się być filarem bloku defensywnego Barcelony.
Wiele drużyn korzysta z odwróconych bocznych obrońców, aby wzmocnić środek pola lub defensywę, ale poleganie Flicka na szeroko ustawionych i wysoko grających obrońcach naraża zespół na kontry i często tworzy sytuację, gdy boczni obrońcy Barcy są skazani na obronie jeden na jeden ze skrzydłowymi rywali. Na szczęście Koundé w tym elemencie jest niezastąpiony. W meczu z Atletikiem Bilbao, gdzie grał naprzeciwko Nico Williamsowi, nie został ograny ani razu. Szczytowa forma Francuza, jak i świetna postawa nieoczekiwanego bohatera Inigo Martineza, który często nie patyczkuje się w grze defensywnej, świadczą o tym, że przynajmniej na początku sezonu kibice Barcelony nie tęsknią zbytnio za kontuzjowanymi obrońcami jak Ronald Araujo czy Andreas Christensen. Poprzez te zmiany Hansi Flick przekształca F C Barcelonę w zespół, który łączy historyczną zależność od młodych graczy i technicznej gry z nowoczesnym, bardziej wymagającym fizycznie i taktycznie elastycznym podejściem. Dodajmy do tego wszystkiego jeszcze powracających po kontuzjach Ansu Fatiego, Frenkie de Jonga, Gaviego, Fermina Lopeza, Ronalda Araujo i Andreasa Christensena, którzy dodadzą niezbędną jakość na boisku czy na ławce. Flick powiedział na konferencji prasowej przed meczem z Monaco, że ta Barcelona ma szansę, aby zwyciężać w tegorocznej edycji Champions League i trudno mu zaprzeczyć po takim starcie sezonu. A wy jak myślicie? Czy Barca po słabym sezonie pod wodzą Xaviego będzie w stanie powalczyć o największe puchary? Dajcie znać w komentarzach, nie zapomnijcie o daniu subskrypcji i polubieniu tego filmiku, jak wam się spodobał. Do następnego.